Zapraszam normalny film. Włączamy ten program. Sprawdzamy, czy coś weszło. Na razie wszystko siedzi. Witamy w tym filmie. Zapraszamy do autobusu. Za chwilę będzie pan kierowca odjeżdżał. Wybierz pan autobus. Do zajezdni. Otwórz pan te drzwi. Podejdź pan bliżej. Dziekuje serdecznie w tym filmie. Siadaj pan do tego autobusu. Odpal pan. Dziekuje serdecznie.